Nowe odcinki trzeciego sezonu Powstania Smoków już są i to nie jest żart ani żaden clickbait. A więc tak, od wczoraj można obejrzeć już dwa pierwsze odcinki trzeciego sezonu Ninjago Powstanie Smoków. Są one dostępne we Francji. Początkowo myślałem, że pojawią się tam tylko w telewizji, ale jak się przekonaliśmy, odcinki pojawiły się też na francuskiej stronie France TV i można je bez problemu obejrzeć, korzystając z jakiegoś VPN-a, bo jeśli wejdziemy tam tak po prostu z polskiego IP, no to niestety to nie zadziała. Ja z wielką chęcią obejrzałbym już te odcinki, natomiast kwestia dubbingu mnie tutaj dość skutecznie powstrzymuje, no bo to jest francuski serwis, więc mamy tylko francuski dubbing, dlatego ja na razie nie oglądam, czekam po prostu na oficjalną premierę, która będzie już 17 kwietnia, już w najbliższy czwartek. Przy okazji myślę, że warto omówić kilka nowych zdjęć z tego sezonu, które wyciekły w ostatnich dniach. Zaczniemy od czegoś bardzo ciekawego, a mianowicie od ujęcia na zupełnie nowe Ninjago. Wygląda to całkiem spoko, widzimy, że na placu stoi Arakor i stoi do niego tutaj kolejka kilku osób. I spójrzcie tylko na tego małego brązowego człowieczka. Tak jest, to Dareth. W końcu powraca do Ninjago. Co więcej, mamy dokładne zbliżenie na niego i jak widać zachował on swój design ze skrystalizowanych, co uważam za całkiem spoko sprawę, no bo w jego przypadku tutaj nie trzeba było tworzyć żadnego nowego wyglądu. Jednym z najciekawszych zdjęć, które się pojawiło, jest fota Morro. Pewnie już ją widzieliście, bo krąży po internecie od kilku dni. Po prostu ja mam tutaj takie małe opóźnienie w omawianiu. No i ten Morro wygląda inaczej niż ostatnim razem i nie chodzi mi tutaj o strój, a o jego twarz. Wygląda, jakby postarzał się i to tak solidnie. Nie podoba mi się trochę to, że to będzie powrót najprawdopodobniej tylko na jeden odcinek, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pojawiło się też kilka takich bardziej niewinnych ujęć, przykładowo spotkanie Arina z Frakiem, tutaj drużyna ninja przeciwko Drix i możemy zauważyć, że Pixal na swojej twarzy ma coś w rodzaju maski. Lepiej widać to na tym ujęciu, gdzie pokonuje Dragona. Tutaj kolejne ujęcie z Kajem, który trzyma pryzmatyczne ostrze. Dalej śmieszy mnie ten Zane. Arin ciągnący Lorda Rasa na tych prowizorycznych noszach, a także taka scenka z późniejszej części tego sezonu, prawdopodobnie z momentu, w którym Arin pozna prawdę o swoich rodzicach. No i na koniec mamy jeszcze takie piękne filmowe ujęcie z zakazaną piątką dragonami i ogromnym tornadem kiełogrzmota z tyłu. Ta walka będzie wyglądać na pewno przefantastycznie i już nie mogę się doczekać. A teraz chwila dla sponsora dzisiejszego odcinka. W zeszłym tygodniu do sprzedaży trafił nowy magazyn LEGO Star Wars. Piąte wydanie na ten rok za 22,99. Otrzymujemy tutaj figurkę gwardzisty Pretorianina, limitowaną kartę, a także odjazdowe plakaty. Magazynu szukajcie w Empiku. To już wszystko na dziś. Do zobaczenia.